Audycja pięć minut dla sadownika i rolnika w Radiu Leliwa. W każdy wtorek o dwunastej trzydzieści oraz w sobotę o siódmej trzydzieści. Zaprasza Dariusz Ziarko. Sponsorem audycji jest PROCAM Polska.
Dzień dobry, z tej strony Dariusz Ziarko. Witam w audycji, w której skupimy się na jesiennej ochronie fungicydowej, owadobójczej oraz odżywianiu dolistnym rzepaków. Dzisiaj moim gościem jest kierownik oddziałów Grójca i Łowicza Krzysztof Włodarczyk.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Co firma PROCAM może zaoferować do pierwszych jesiennych zabiegów fungicydowych w ochronie rzepaków ozimych?
Pierwsze zabiegi jesienne fungicydowe w rzepaku mają za zadanie ochronić rzepak przed chorobami grzybowymi. Jednocześnie jest to czas na zabieg regulacji łanu. Wykorzystujemy tutaj produkty spełniające obie te funkcje. Zabieg wykonujemy zazwyczaj w fazie czterech do sześciu liści rzepaku. Możemy zastosować produkt Karamba zawierający metkonazol lub produkt Tobias z substancją aktywną tebukonazol. W warunkach polowych bardzo dobrze sprawdza się również mieszanina tych dwóch produktów. Które rozwiązanie wybrać? To pytanie proszę zadać swojemu doradcy PROCAM. On dobierze najlepszy wariant dla Państwa gospodarstwa.
W jakim celu robimy regulację łanu jesienią?
Regulacja łanu jesienią ma za zadanie skrócenie roślin, obniżenie osadzenia stożka wzrostu, poprawę długości i masy systemu korzeniowego, a wszystko po to, aby przygotować rośliny rzepaku do lepszego przezimowania.
Mamy zrobioną ochronę fungicydową, a co ze szkodnikami?
Podczas zabiegu fungicydowego jednocześnie możemy zastosować insektycyd, na przykład produkt Sherpa, w celu zwalczania takich szkodników jak pchełki, mszyce, gnatarz oraz tantniś. Oczywiście powinno to być poprzedzone lustracją pola.
Co możesz zaproponować w odżywianiu dolistnym rzepaków?
Najważniejszym mikroelementem w dożywianiu dolistnym jesienią rzepaku jest bor. Wpływa on znacząco na zimnotrwałość oraz potencjał plonotwórczy roślin. Tu polecam zastosować nawóz Horti Active Bor w dawce jeden do trzy litry na hektar. Inne ważne pierwiastki to mangan, molibden oraz cynk. Wszystkie one występują w naszym produkcie Prolif Max cztery zero. Stosujemy go jesienią w dawce od jednego do półtora litra na hektar. Odżywianie dolistne możemy, a nawet powinniśmy rozbudować o stymulator wzrostu, taki jak Improver. Jest to produkt zawierający fenolany, które pobudzają rośliny do wzmożonego wzrostu oraz poprawiają wigor.
Czy warto jesienią zrobić dodatkowy zabieg, aby wpłynąć na wzrost plonów żniwa?
Oczywiście wszystkie wymienione wcześniej zabiegi mają na celu maksymalizację plonu rzepaku. Ale jest jeszcze jeden produkt, który możemy zastosować jesienią, aby ten potencjał jeszcze bardziej podkręcić. Myślę tu o produkcie Azotopower, który stosujemy jesienią w dawce stu gram na hektar. Najlepszy moment na wykonanie zabiegu to faza dwóch do sześciu liści rzepaku. Zabiegiem tym budujemy potencjał azotu mineralnego w glebie, który zostanie wykorzystany przez rośliny rzepaku na start wiosną następnego roku. W produkcie Azotopower znajdują się cztery szczepy bakterii, Azotobacter oraz Arthrobacter, które wiążą azot atmosferyczny z powietrza i udostępniają go korzeniom roślin uprawnych. Są to bakterie pochodzące z polskich warunków glebowych i namnażane w specjalnym laboratorium. Produkt charakteryzuje się powtarzalnością składu oraz wysoką produkcyjnością zawartych w nim bakterii. Zastosowanie stu gram Azoto Power daje wzrost azotu mineralnego od trzydziestu do pięćdziesięciu kilogramów na hektar, co zostało potwierdzone licznymi doświadczeniami.
Na pytania podczas dzisiejszej audycji odpowiadał kierownik oddziałów Grójca i Łowicza Krzysztof Włodarczyk.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia kolejnym razem.
Zapraszam za tydzień o tej samej godzinie. Dariusz Ziarko.
Sponsorem audycji jest PROCAM Polska. Audycja pięć minut dla sadownika i rolnika w Radiu Leliwa. W każdy wtorek o dwunastej trzydzieści oraz w sobotę o siódmej trzydzieści.